Hej, siema, siema, z tej strony Kinga Q dwa jeden. I dzisiaj pokażę wam króciutki haul zakupowy, co kupiłem. Na koniec przymierzę i wam pokażę, nie? Także tak, może najpierw zacznę, bo to będzie taki mega szybki haul, nie? Nie, to będzie taki mega szybki. Także tak, szybciutko takie. Ja nie wiem, czy to można nazwać baggy jeansami, chyba tak. No, w każdym razie fajne spodnie, nie? Takie z, z tymi, z, z um, serduszkami. I jeszcze taka bluza fajna z Disneya. Naprawdę mega mi się podoba. Taka. Y, także ja na koniec to wszystko ubiorę i... No okej, to teraz wszystko ubiorę, tylko czekajcie. Okej, ja już mam ubrane. To to jest bluza, się tak ładnie się to prezentuje. Oj, czekajcie. Oj, czekajcie. Y, y. Nie pytajcie się o tamte rzeczy, nie, nie pytajcie się. O, tak jest bluza. Jeszcze do tego są spodnie. Czekajcie, może wam bardziej spodnie pokażę. O, tak się prezentują mega ładnie spodnie. Mi się, generalnie mi się podoba to wszystko. A to było takie szybkie, także... A to było, a, a to było takie szybkie, także... Pa. Nigdy, a no tak, zanim jeszcze pa. Nigdy nie oglądaj do połowy, zawsze do końca. Pa. Pa, ej, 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 to się...